Witam kochani, zapraszam na odcinek Jak rozpętałem drugą wojnę światową, jak zmienili się aktorzy. Elżbieta Starostecka, urodzona w październiku 1943 w Rogach. Aktorka filmowa i teatralna, piosenkarka. Jest absolwentką Liceum Ogólnokształcącego imienia Andrzeja Struga w Gliwicach. W 1965 roku ukończyła z wyróżnieniem Wydział Aktorski Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi. Dyplom uzyskała 6 lat później w 1971 roku. Zadebiutowała 30 października 1965 na deskach teatru imienia Wojciecha Bogusławskiego w Kaliszu. W filmie zadebiutowała w 1964 rolą w obrazie Wandy Jakubowskiej Koniec naszego świata. Początkowo grała drugoplanowe lub epizodyczne postacie, m.in. w Lalce Wojciecha Jerzego Hasa czy w Piekło i niebo Stanisława Różewicza. Przełomem była rola w filmie Rzeczpospolita Babska Hieronima Przybyły. Starostecka nagrała kilka piosenek, m.in. Za rok, może dwa, z którą wystąpiła na festiwalu w Opolu w 1978 roku. W latach 80. wycofała się z życia filmowego i przestała zabiegać o role filmowe. Ostatnią rolą filmową, którą zagrała przed dłuższą przerwą, był epizod w przypadku Pekosińskiego w 1993 roku. Małgorzata Pritulak, urodzona w czerwcu 1947 w Warszawie. Aktorka teatralna i filmowa. W 1970 roku ukończyła studia na PWST w Warszawie. Na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w 1974 roku zdobyła ex aequo nagrodę za pierwszoplanową rolę kobiecą w filmach Jej portret i Chleba naszego powszedniego. Jest żoną aktora teatralnego i filmowego Zdzisława Wardejna, którego możecie kojarzyć z serii Kogel Mogel, który w 1961 roku ukończył studia na Wydziale Aktorskim Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Owocem tego małżeństwa są dwaj synowie, Franciszek i Przemysław. Joanna Jędryka, urodzona w styczniu 1940 w Trembowli, aktorka filmowa i teatralna. Występowała również jako Joanna Jędryka-Chamiec i Joanna Chamiec. Jest absolwentką Wydziału Aktorskiego Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi, którą ukończyła w 1965 roku. Była związana z Teatrem imienia Jaracza w Łodzi, Teatrem Ateneum w Warszawie i warszawskim Teatrem Kwadrat.
Aktorka występuje w filmach, serialach, gra w teatrze, nagrywa słuchowiska radiowe. Wzięła również udział w reklamach telewizyjnych. W 1979 roku wystąpiła w roli Niny Pozimirskiej w spektaklu Kariera Nikodema Dyzmy. W 1995 została wyróżniona przez Zespół Artystyczny Teatru Polskiego Radia nagrodą Wielki Splendor. Jest żoną Jerzego Chociłowskiego. Była związana również z Krzysztofem Hamcem i Stanisławem Jędryką. Lech Ordon, urodzony w listopadzie 1928 w Poznaniu. Aktor teatralny, filmowy i głosowy. W 1948 został absolwentem PWST w Warszawie z siedzibą w Łodzi. W 1946 roku zadebiutował na scenie Teatru Powszechnego Tur w Łodzi rolą lokaja w sztuce Pan Jowialski, a w filmie w 1947 rolą chłopa w Jasnych Łanach. Od 1946 występował w Teatrze Wojska Polskiego i Teatrze Powszechnym Tur w Łodzi. Był aktorem teatru w Warszawie Narodowego, Współczesnego, a następnie Ateneum. W latach 1955-1997 występował w przedstawieniach Teatru Telewizji, brał udział w słuchowiskach Teatru Polskiego Radia. Został odznaczony Złotym Krzyżem Zasługi, Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, a z okazji jubileuszu 90-lecia Związku Artystów Scen Polskich został odznaczony Złotym Medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Wybitny aktor zmarł 21 października 2017 w domu opieki w Załuskach koło Warszawy. W ośrodku przebywał od kilku tygodni. 10 miesięcy wcześniej przeszedł zawał serca i udar mózgu. 30 października po mszy świętej w kościele świętego Karola Boromeusza w Warszawie urna z prochami aktora została złożona w kolumbarium na cmentarzu Powązkowskim. Stefan Schmidt, urodzony w sierpniu 1943 w Biłgoraju. Aktor teatralny i filmowy, malarz. W 1965 został absolwentem PWST w Warszawie. Jako aktor teatralny związany z warszawskimi teatrami Klasycznym, Rozmaitości i Polskim. W 1997 wraz z żoną Alicją Jakiewicz oraz córką powołał Fundację Kresy 2000, mającą na celu działalność na rzecz kultury i sztuki współczesnych Kresów RP. W 2003 za tę działalność zostali uhonorowani nagrodą Pro Publico Bono. W wyborach w 2007 Stefan Schmidt bez powodzenia kandydował do Senatu z listy Platformy Obywatelskiej w okręgu chełmińskim. W 2012 został odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. W 2005 otrzymał Złoty Krzyż Zasługi.
Kazimierz Rudzki, urodzony w styczniu 1911 w Warszawie. Aktor, reżyser, konferansjer, pedagog i oficer rezerwy Wojska Polskiego. Urodził się w rodzinie Bronisława, właściciela wydawnictwa nutowego i wytwórni płytowej. Jego siostrą była Lena Rudzka-Głowacka, matka pisarza Janusza Głowackiego. Aktor ukończył w 1929 Liceum Ziemi Mazowieckiej, następnie podjął studia ekonomiczne w Wyższej Szkole Handlowej. Był słuchaczem Instytutu Reduty związanego z Juliuszem Osterwą, a następnie studiował na Wydziale Reżyserskim Państwowego Instytutu Sztuki Teatralnej w Warszawie, którą ukończył w 1938. W tym samym roku zadebiutował w Warszawie. W 1939 został powołany do wojska, brał udział w kampanii wrześniowej. Po wojnie wrócił do Warszawy i występował w teatrze, radiu i telewizji. Był dyrektorem Teatru Syrena w Warszawie. Przez ostatnie lata życia aktor zmagał się z chorobą nowotworową. Zmarł 2 lutego 1976 w wieku 65 lat. Kazimierz wraz z żoną spoczywają we wspólnym grobie na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Marian Kociniak, urodzony w styczniu 1936 w Warszawie. Aktor filmowy i teatralny, uczeń Technikum Budowy Silników, następnie Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie, którą ukończył w 1959. Uczeń Ludwika Sempolińskiego. Od 1959 prawie bez przerwy występował w macierzystym Teatrze Ateneum. Często występował w Teatrze Telewizji. W 2003 podczas Festiwalu Gwiazd w Międzyzdrojach artysta odcisnął dłoń na Promenadzie Gwiazd. Od początku kariery nie wyrażał zgody na wywiady. Wyjątek stanowił wywiad dla TVP Info z okazji 50-lecia pracy artystycznej. Z tej samej okazji w kwietniu 2010 trafił do księgarni wywiad rzeka z aktorem pod tytułem Spełniony autorstwa Remigiusza Grzeli. W 2013 zakończył karierę. Aktor zmarł w szpitalu 17 marca 2016 w wieku 80 lat. Został pochowany 23 marca obok swojej żony na cmentarzu ewangelicko-reformowanym przy ulicy Żytniej w Warszawie. Kochani, jeśli odcinek Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. Cześć!